Podjęcie uchwały w sprawie zbycia nieruchomości. Proszę pana Piotra Błędnickiego o scharakteryzowanie tej uchwały.
Szanowni Państwo, do uchwały została dołączona mapka, która dzieli obszar ponad 5000 m2 należących do gminy Wasilków, znajdujący się na osiedlu Dąbrówka. W wyniku analizy terenów, które są w posiadaniu gminy Wasilków, jest to obszar, który został przeznaczony do sprzedaży przez już od kilku miesięcy. Też trwały prace geodezyjne. W wyniku tych prac geodezyjnych zostało wydzielonych kilka nieruchomości, w tym pięć budowlanych oraz nieruchomości, które mogą posłużyć jako przyszła droga. Proszę o przyjęcie niniejszej uchwały.
Otwieram dyskusję. Proszę bardzo.
A co spowodowało, że Ziemia chce pozbyć się tej działki?
Jak Państwo widzicie na tym obszarze, jest on użytkowany w sposób dziki, niekontrolowany. W sposób też niekontrolowany porastają ten teren drzewa. Teren jest też w pełni uzbrojony. Są liczne ulice, w których jest wodociąg, jest gaz, jest kanalizacja, jest prąd. Tutaj właśnie widzimy teren, który bezpośrednio sąsiaduje z tą nieruchomością, czyli działki prywatne. Dookoła też mamy lasy należące do lasów państwowych. Mieliśmy teraz zgłoszenie, zniknęło nam kilkadziesiąt drzew, które zostały uszkodzone w wyniku właśnie tych nawałnic.
Ja je zgłosiłam.
Także no, nie wiemy dokładnie, kto stoi za kradzieżą tego drzewa, ale
Panie burmistrzu, przepraszam, że przerwę, ale zostały...
jeżeli Pani mogłaby mi pozwolić dokończyć tą prezentację, to bardzo bym był wdzięczny.
Dobrze, proszę.
I w związku z tym widzicie Państwo, jak jest skomunikowany ten obszar. Ma drogi, ma Ma pełne uzbrojenie. W związku z tym znalazł się w wykazie nieruchomości przeznaczonych do sprzedaży. Tak jak wiele, wiele innych nieruchomości, które zakłada sprzedaż, których zakładaliśmy sprzedaż w tym roku i w latach następnych. Dziękuję bardzo.
Czyli będzie przetarg zorganizowany, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Jeśli można, ale pan przeinacza fakty, ponieważ drzewa nie zostały skradzione po nawałnicy, tylko zostały zgłoszone tutaj do urzędu przez mieszkańców, ponieważ domy, które są widoczne na tym zdjęciu, zamiast zrobić posesję, wyrównać teren, państwo koparką wtargnęli na skarpę, przez co dwie sosny zostały z tej górki zwalone i automatycznie w momencie, kiedy te drzewa zostały powalone, państwo przyjechali, zapakowali te drzewa w samochody i odjechali. Ponieważ była to sobota, osobą...
Ale szanowni Państwo, to naprawdę nie ma związku z przedmiotem sprawy.
To znaczy zaprzecza to...
To tym się będzie w sposób jakiś uporządkowany. W tej chwili Pani nam nie pozwala tej dyskusji prowadzić w sposób uporządkowany. Ja wiem, jaki ma Pani cel, natomiast my mamy cel zgoła inny, czyli sprzedaż tych nieruchomości.
Mamy?
Dziękuję.
Przepraszam, a czy to jest prawda, że one są w otulinie
W otulinie? Ale czego?
Parku Krajobrazowego?
Nie, one są w otulinie dróg, które tam przebiegają.
Zgodnie z mapą, którą dzisiaj wydrukowałem, są w otulinie parku, więc żeby nie było później problemu.
A jak Państwo się pobudowaliście?
Proszę pana, ja pytam się, czy to prawda, że są w otulinie.
Nie, to nieprawda.
Więc mapa na stronie waszego urzędu jest nieaktualna.
Państwo tego nie
Ale proszę, w ten sposób nie będziemy dyskutować.
Nie no, ja...
Czy otwieram, no dyskusja jest otwarta, proszę bardzo, radny Kazimierz Kaptur.
Tak, no. Proszę bardzo. Według mapy są w otulinie.
Proszę Państwa, byliśmy z komisją tam na wizji lokalnej. Ja wcześniej tam byłem również na wizji lokalnej i jaka sytuacja wygląda w terenie? Sytuacja w terenie wygląda w ten sposób, że mamy do czynienia, na tej mapce jest od tej strony z ogromną górą ogromną, którą nie wiadomo co zrobić. Ten podział, który został zrobiony, geodezyjny podział, to właściwie nie wiem jak tam ktoś może zacząć się budować. Pierwszy właściciel jak zacznie, to będzie ściągał górę, a co drugi będzie miał skarpę 10-metrową.
Pod spodem jest spiżarka, jak fundamenty właśnie. Owszem, jeżeli ktoś kupi to, te 5 działek na rezydencję, no to zrobi sobie tarasowo, prawda, jakoś i tak dalej i tam będzie. Natomiast 5 działek nie widzę. Zresztą koledzy byli. Wiedzą o czym mówię. Wiedzą, o czym mówię. Tam w tej chwili mieszkańcy osiedla wykorzystują to jako taki plac zabaw, tam jakieś na spotkania towarzyskie i tak dalej. Jeżeli by miało być w ten sposób, ja byłbym za tym, żeby pozostawić te działki w innym miejscu sprzedawać, a to zostawić na razie, bo te działki, które dalej nie są oznaczone, to są też sprzedane. Te działki, które nie są oznaczone, czyli 1769, 1768, są tam nawet pobudowane. Są tam nawet pobudowane. Czy potrzeba jest na osiedlu jakiegoś terenu na spotkania towarzyskie, na jakiś plac zabaw, na tego? Proszę Państwa, na osiedlu potrzeba jest, bo w lesie nie jest potrzebne. Zającom niepotrzebne są place zabaw, bo zające sobie dadzą radę. A osiedle Dąbrówki już liczy mieszkańców. Mieszkańców nie powiem ile, ale zabudowa jest około, tak delikatnie mówiąc, 80-100 domów, jeżeli nie lepiej. A więc jest to osiedle, które ma młodzież, które po prostu rozwija się, po drugiej stronie też buduje się i nie wiem, czy tak jest nam potrzebne to w tej chwili sprzedanie tych działek jednego terenu, który mamy i który jest według mnie nie do ugryzienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Teraz
Może tak już będę odpowiadał na bieżąco. Szanowni Państwo, żeby rozwiać te, można powiedzieć, dylematy, to powiem, że my sprzedajemy te działki z warunkami zabudowy. Została wykonana analiza. Tutaj nasi architekci wykonali warunki zabudowy. To też trwało około 3 miesięcy. Biegły geodeta to podzielił. Natomiast jak
Pan troszeczkę się usunął, troszeczkę.
my teraz nie przesądzamy, że ktoś to kupi, prawda? Bo nie możemy nikogo zmusić do tego.
Ale na pewno spróbujemy to sprzedać z tego względu, że tak jak Państwo widzicie, jest to jeden wielki bałagan, w żaden sposób kontrolowany, bo nie jesteśmy w stanie kontrolować tych obszarów porośniętych. To porasta dziko, w żaden sposób panować nad tym
O czym pan mówi?
Czyli
nie panujemy.
Przecież to jest po nawałnicy, człowieku.
kontrakty. Właśnie.
Jak porasta dziko.
Proszę Pani, czy
Proszę Państwa, ale proszę, w ten sposób nie będziemy dyskutować, naprawdę.
Czy pan tam był? Matko Boska, ale dlaczego my nie możemy też zabierać głosu?
Szanowni Państwo,
Dlatego, że tak zostały ustalone zasady pracy tej Rady. Rada Miejska tak zdecydowała. Według mojej opinii punkt, który dotyczy wypowiadania się osób, które tu przychodzą, był zawsze na początku. Zostało to zmienione po przyjściu paru osób, które miały odmienne zdanie. Rada tak zdecydowała i dlatego tak jest.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, warunki zabudowy są, teren nie jest
Ale co pan wnioski, jak oni przegłosują? Jakie były wnioski propozycje?
Po co wnioskować, jak już przegłosowali?
może najłatwiejszy do zabudowy, ale to przyszli inwestorzy zadecydują o tym.
Przegłosowali.
Ja bym się nie przejmował burzawką czy jakimiś innymi tutaj niedogodnościami, ponieważ w gminie Wasilków budowane są domy w dużo gorszych miejscach i trudniejszych, a zagospodarowanie 5000 metrów kwadratowych w miejscu, gdzie mamy pełną infrastrukturę, jest tylko i wyłącznie dla plus i dla nas, czyli dla gminy, jak i dla przyszłych użytkowników, bo mają pełne uzbrojenie i dojazd do tych nieruchomości. W związku z tym przeznaczenie 5000 kolejnych metrów kwadratowych na to, żeby w sposób niekontrolowany tam coś rosło, ktoś to z tego też w sposób niekontrolowany korzystał, wbrew prawu, bo tak to w tej chwili się odbywa, moim zdaniem
Mhm.
no, jest totalnym nieporozumieniem. Także jeszcze raz proszę o przyjęcie tej uchwały.
Oddaję głos
Tak. Panie Kazimierzu, czynnik ludzki jest bardzo ważny, zgadzam się z panem. Ale w moim przekonaniu nie powinniśmy tutaj się zastanawiać nad tym, czy sprzedać, czy nie sprzedać, bo rynek i życie to zweryfikuje. I podejrzewam, że z tego podziału, który został dokonany przez geodetę, będzie miejsce dla, to Państwu gwarantuję, będzie działka, która zostanie i będzie można ją zagospodarować i tutaj mieszkańcy będą, podejrzewam, z biegiem czasu mieli naprawdę pole do popisu, żeby tą jedną z tych działek zagospodarować. Byliśmy tam, widzieliśmy, prawie jak Rzymianie, szybko załatwiliśmy temat i uważam, że tutaj nie należy blokować urzędu sprzedaży, bo działki są naprawdę bardzo atrakcyjne, co najmniej dwie. A co do pozostałych działek, to jak mówię, życie zweryfikuje i trzeba to, uważam, ta dyskusja jest bezpodstawna.
I pan to gwarantuje, że my dostaniemy działkę.
A przekona się pani, że zostanie tam działka.
Przecież ja to widzę.
Też byłem właśnie na tej wizji lokalnej i z tego, co zauważyłem, to podział był zrobiony za biurka. Ta osoba, która robiła podział, to nie widziała
Dokładnie. Znałem w ogóle tam nie byłam.
Ale ja myślę, że tak.
w terenie, nie była, to inna sprawa, a tu ze względu na to, że te pierwsze domki 11 listopada zostały wydzielone wcześniej, bo trzeba było od razu inaczej w ogóle podzielić tą działkę. Teraz to, co przewiduję, jak będzie. Pierwsze działki zostaną kupione te od ulicy Sikorskiego, te wewnętrzne będzie problem. To jest na odległości 30 metrów od granicy do granicy jest różnica poziomów 10 metrów plus piach.
No i będzie miejsce dla mieszkańców.
A jak to zabezpieczyć?
To jest jedno. Drugie, zadawałem pytanie, kto jest właścicielem tych małych działek, tego
A będzie jedności.
Jak to zabezpieczyć?
trójkącika łamany przez 3 i łamany przez 7.
A
Czy to nie są działki gminne?
Chyba też, tak.
Bo tam następna działka jest fundamentem, to pewnie jest właściciel i narożna jest takim parapet.
Tak, są takie trójkąty, prawda?
Ten trójkącik i ten, czyje to są działki?
Najprawdopodobniej gminne.
No to troszeczkę błąd moim zdaniem, bo co zostawiać taki kawałek? Ani kupiony, ani jeżeli wykupią, no to
Ale zawsze będzie można tam.
trzeba było inaczej zrobić podział, albo te połączyć działki od Sikorskiego na 3, podzielić.
Nic tu nie zrobią, tak, dlatego to idzie w oczy.
Zostaje od Sikorskiego z trójkącikiem. Nikt tego nie kupi na jedną, bo tam nie pobuduje się.
To tylko na polepszenie ewentualnie.
ale ja myślę, żeby...
Ludzie później kupują na polepszenie warunków.
No ale jak wykupi, nikt nie wie.
Ale ja myślę, kolego, żeby temat zostawić, niech życie zweryfikuje.
To co zweryfikuję, ale błąd był przy podziale moim zdaniem, bo na samym początku ktoś za biurka podzielił, nie był w terenie, żadnych nie widział i teraz tak
To już woda się rozlała.
Tak.
wychodzi, że jest problem. Moim zdaniem będzie problem.
Jak ja tak podzielić?
Te działki od Sikorskiego będą kupione, a te wewnętrzne to nie, tym bardziej tu jeszcze jest droga wytyczona.
To zaweryfikuj najwyżej nie wniesiecie.
Chyba że na polepszenie ci mieszkańcy, którzy mają działki już teraz budują się przy ulicy 11 listopada, wykupią dalszą część.
Gdzie nam działkę dadzą? Pan Piotr Gminie Bo tu droga musi być.
Tak, ale to takie.
Tylko że szkoda, że te działki mogą zostać w ogóle takie
Tak,
Biegły
bez użyteczności.
tak, tak.
to dzielił.
Ja teraz ja, tak?
Dzielił za biurka, a nie po
Teraz ja nie,
Wiem.
tak.
Jedna duża działka.
ja w imieniu przewodniczącego, w swoim
Bo nikt na tym kawałku
Dziękuję, pani głos.
imieniu mojego głosu udzielam pani głosu.
Dziękuję ślicznie. Chciałam Państwu tylko, ponieważ nie wszyscy Państwo należą do komisji, przepraszam, Komisji Infrastruktury. Chciałam, pokazując te zdjęcia, unaocznić to, o czym mówił pan Janusz Kozłowski, że działki dzielone w ten sposób na papierze wyglądają rzeczywiście bardzo atrakcyjnie. Natomiast teren ten nie pozwala na podział ich w ten sposób bezkolizyjnie. Fakt, o którym mówił pan burmistrz, że jest on zaniedbany, choćby na tym zdjęciu, jest to przeinaczenie faktów, ponieważ drzewa te leżą tam po czerwcowej burzy i tak powoływał się pan we wtorek na fakt, iż są tam zgłoszenia na brud i bałagan. Brud i bałagan jest od czerwca, kiedy drzewa zostały położone po burzy, a urząd tak się tym interesuje, że przez 2 miesiące Żadne z tych drzew nie zostało uprzątnięte do tej pory.
Ale ja przepraszam szanowną panią, mamy 3 minuty i konkrety proszę, bo już więcej przewodniczący mi nie pozwoli na takie mówienie.
Natomiast... Dobrze, konkrety. Mieszkańcy pierwsi mieszkają tam już ponad 20 lat. Do tej pory teren ten był wykorzystywany w sposób rekreacyjny, ponieważ tak jak wiadomo, jest to teren osiedle jest domów jednorodzinnych. Dzieci nie mają tam miejsca do zabawy i jest to wykorzystywane zarówno przez dzieci, jak i przez starsze osoby. Natomiast to, co podnosił pan burmistrz, tak, że lepiej jak te tereny są przy osiedlach bloków. W blokach miejsca te zapewniane są, powinny być zapewniane przez spółdzielnie, a nie przez urząd. Choćby plac, który powstał teraz przy Archelanie. To nie chciałam wyciągać tej sprawy, ale poruszę to, ponieważ jeszcze za poprzedniej rady tereny te spółdzielnia mieszkaniowa zobowiązała się, że na tym terenie plac zabaw będzie przez nich wykonany, w zamian za co dostali place pod parkingi wzdłuż ulicy Żurawiej i Kruczej. Do tej pory Krucza i Żurawia parkingi przez nich są dalej użytkowane, natomiast plac zabaw, który miał być zrobiony przez spółdzielnię mieszkaniową, został wykonany z pieniędzy nas wszystkich, z budżetu obywatelskiego. I jaka to jest sprawiedliwość? A jeżeli mieszkańcy przychodzą z prośbą, aby dzieci miały, ale także i my starsi, żebyśmy mieli miejsce do wykorzystywania, gdzie przez 20 lat nikt o tym nie pamiętał, do tej pory państwo myśleli, że to są ziemie lasów państwowych i nagle jak po burzy zgłosiliśmy, że drzewa są do usunięcia, że to tak wygląda, no to jak ktoś spojrzał na mapkę, zobaczył rzeczywiście, tak jak pan mówi, 5 hektarów do podziału.
No dobrze, ale
A te drzewa, które tam leżą, to sąsiad z naprzeciwka wyrzucił, bo mu się nie chciało wywozić.
Gratuluję zainteresowania.
no to już więcej nie będę.
A chciałam jeszcze jedną rzecz tylko dodać. Tam jest zbudowane ognisko i tam się bawią dzieci. Dzieci zbudowały to ognisko. Ale przepraszam bardzo, moje dzieci jak tam idą na ognisko, to ja wiem, że one tam idą i są za osobą dorosłą.
Państwu to przeszkadza, nam nie.
Tam jeszcze nigdy się nie paliło. A ogniska są robione, dlatego że my nie mamy gdzie tego robić. Taka jest prawda. Nasze dzieci nie mają już gdzie się bawić. Spotykają się na drogach, a na drogach sąsiedzi wyrzucają ich z dróg, ze skrzyżowań wyrzucają. Dlatego, że stawiają sobie samochody i dzieci stukają z piłkami samochody. Nasze dzieci nie mają gdzie się bawić, nawet na ulicach.
Dobrze, to ja już muszę paniom zakomunikować, że czas rzekł.
Pani sołtys.
Dziękujemy bardzo.
Zaraz pan burmistrz, tak?
Ad vocem na zakończenie chyba tej dyskusji to chciałem powiedzieć, że lepiej proszę się nie przyznawać, że dzieci w miejscach do tego nieprzeznaczonych palą ogniska i urządzają jakieś za zgodą rodziców urządzają jakieś paleniska.
Ale wszyscy to wiedzą, proszę pana.
Natomiast No nie wiem, pani jako była radna, nie wiem, czy to początek kampanii wyborczej, muszę powiedzieć, że budżet obywatelski, w ramach którego został zrealizowany park linowy, mógł być zrealizowany na terenie gminnym. I na takim został zrealizowany, więc jeśli spółdzielnia mieszkaniowa ma chęć budowania placu zabaw na swoim terenie, nikt im tego nie zabroni, a wręcz przeciwnie.
Oni mieli tam to zrobić, takie były uzgodnienia z Radą. Proszę to sprawdzić.
Ale tam jest teren gminny i w ogóle
Gminy.
Zakres inwestowania
Tak, ale
nie...
państwa.
teren gminny również otrzymali pod parkingi i tak naprawdę to, co korzystają z terenu gminnego?
Na pewno jak spółdzielnia będzie chciała, znajdziemy odpowiedni teren na umiejscowienie placu zabaw. Natomiast na plac zabaw nie będziemy przeznaczać kilku tysięcy metrów, gdzie teren jest przeznaczony pod zabudowę i czy państwo chcą, czy nie, potencjalnych sąsiadów życzyłbym, żebyście mieli jak najlepszych, żebyście ich dobrze przyjęli.
Przeinaczam.
I taka jest polityka współżycia między ludźmi. Ja wiem, że niektórzy jak pobudują dom, to chcą się ochronić, żeby nikt wokół nich nie mieszkał, bo może przyjdzie zły sąsiad. Znam takie sytuacje, że jeśli ktoś nie chce bliskiego sąsiedztwa, wykupuje od rolników, od innych ziemię, żeby po prostu otoczyć się gruntem. Natomiast to jest w mieście i ten teren jest przeznaczony pod sprzedaż i myślę, że nie ma co się za bardzo rozwodzić.
Chyba od ostatniego.
Natomiast jeśli będzie tak, że potencjalni właściciele nie będą stawać do przetargu i ta ziemia będzie niezagospodarowana, to pewnie zastanowimy się z radnymi i przeznaczymy na inny cel. W tej chwili jest proponowana do zatwierdzenia przez Radę ze względu na to, że to jest duży teren, duża wartość i pieniądze są potrzebne do rozwoju gminy, dlatego te działki są przeznaczone pod sprzedaż. I tyle.
Chcieliśmy, panie burmistrzu, tylko unaocznić, jak dużo ton piachu jest tam do wywiezienia, jak dużo jest tam drzew. To nie są samosiejki, które mają po 2 centymetry. Tam są drzewa, które mają po 20 parę centymetrów średnicy. A poza tym, niwelując ten teren, zostaną zniszczone ulice, które się tam znajdują, bo tego pan byle łopatą nie ruszy. Tam potrzebne jest wprowadzenie ciężkiego sprzętu i proszę się liczyć z tym, że za, nie wiem, 2 lata czy ile będzie to wymagało naprawy, tak?
No robienia do naprawy.
A naprawa kto?
Naprawy nie naprawisz, bo tam nie ma dobrego wypełnienia dalej.
Dziękuję. Jeszcze radna Szczęśniak jeszcze podnosiła rękę, proszę bardzo.
Ja mam ogromny dylemat, bo chciałabym, aby niestety Jowca cała była. Są to tereny budowlane, więc na pewno trzeba byłoby któreś działki sprzedać, żeby gmina miała pieniądze z tego, prawda, bo potrzebne one są. Ale i jednocześnie całe pół hektara przeznaczać na plac zabaw, na teren rekreacyjny, to wydaje mi się, że to trochę za dużo. Ale chciałabym również, żeby mieszkańcy, jest to osiedle rozbudowujące się, mieli właśnie takie miejsce może spotkań.
Ale czy to można zagwarantować?
Nie chodzi o to, żeby to były place zabaw ze ślizgawką, z jakimś tam piaskownicą, bo to mają na swoich podwórkach. Po to się budują, żeby mieć to na swoich podwórkach. Ale takie miejsca spotkań na takich fajnych, eleganckich osiedlach to powinny się być i jakoś tam, żeby się mieszkańcy mogli spotkać. Dlatego też myślę, że działki 1 i 2 to byłyby do sprzedaży, bo tam jest fajny dojazd i można byłoby to sprzedać.
To te od Sikorskiego.
Natomiast te działki, gdzie ta skarpa taka wielka i tam to rośnie i tam dzieci tam właśnie się chyba bawią, to te działki jakoś, czy przynajmniej chociaż dwie jakieś, jeszcze ta czwarta to mogła być, ja tak uważam, na sprzedaż, ale te dwie przeznaczyć, nie sprzedawać, a przeznaczyć właśnie pod tereny rekreacyjne. Jakoś z tej sytuacji może w ten sposób wybrnąć.
Chodzi o to, żeby te drzewa jeszcze tam zostały, żeby to nie było takie gołe.
No właśnie.
Życie zweryfikuje zostały, tak.
Znaczy, czy to życie...
Bo to, proszę Państwa, że my dyskutujemy, czy ktoś to kupi, czy nie kupi. Jak się zdarzą kupcy, no to kupią i niech oni się wtedy martwią, jak to zrobić, czy to zniwelować, czy to tak jakoś tam zrobić, zabezpieczyć, żeby się nie sypało, prawda?
Jeszcze bym tylko kupi wszystko jeden człowiek, bo inaczej nie ma. A trzeba było otulić nie, ja tylko
Czy pozostawią, to jest inna kwestia, ale ja bym też była za tym, żeby jednak mieszkańcy mieli takie miejsce, gdzie czego brakuje na takim osiedlu?
Po pierwsze jest w otulinie, a przynajmniej tak mama kiedyś mówiła. To jest rzędu jest mapa.
Na pewno jakiegoś miejsca, gdzie dzieci grałyby w piłkę.
To jest otulinie.
Bo tego brakuje u nas na osiedlach tych naszych, w Lisiej Górze na
To jest rzędu
Także
przykład. Bo tych piaskownic jest, ale w piłkę nie mają dzieci gdzie
Tu
A Dąbrówka to jedna wielka piaskownica.
grać. A Dąbrówka osiedle też chyba nie ma.
Jedna wielka piaskownica.
Nie ma.
No właśnie, ale nie mają takiego, no właśnie.
My nie mamy nic. Mamy jedynie krzyż, pod którym się spotykamy z księdzem raz do roku.
Więc ja...
mam...
Dobrze też.
Nic więcej.
Dobra, kończę dyskusję.
Ale nic więcej.
Ja mam jeszcze propozycję tego typu. Rzeczywiście można tutaj zobowiązać burmistrza i urzędników, żeby przeanalizowali, gdzie tam w pobliżu tutaj tego osiedla jest, jak są jakieś place, to rzeczywiście można, które na razie tutaj nie są przeznaczone, które można przeznaczyć pod potrzeby mieszkańców. I tak to no, w tym roku to na pewno raczej no, w sezonie nie będzie to zrealizowane, także wydaje mi się, że na przyszły rok będzie można jakieś miejsce znaleźć dla mieszkańców. Tak jest moje zdanie.
Także kończymy tą dyskusję i przechodzimy do głosowania uchwały.
A mogę tylko już takie ostatnie pytanie. Czy te tereny zostały już wstępnie wyceniane przez rzeczoznawcę? W jakiej cenie będą na przetargu?
Nie, bo jeszcze nie zostały przeznaczone do sprzedaży.
Są. Jest wycena, jest.
Tak, no ale to
Jest wycena?
dokładnie.
To znaczy wiem, że...
Wyceniane.
Żadna z komisji nie opiniowała tej uchwały, także przechodzimy do głosowania uchwały Rady Miejskiej w Wasilkowie w sprawie zbycia nieruchomości. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby przeciw, jeden się wstrzymał, uchwała przeszła.